Proszę Państwa, e, ważną częścią naszej pracy jako pośredników nieruchomości jest e, nie tylko pośredniczenie w samych transakcjach, ale też niesienie pomocy naszym klientom, niesienie pomocy osobom, które tego potrzebują. I właśnie dlatego w okresie Świąt Bożego Narodzenia z ogromną chęcią i przyjemnością bierzemy udział w projekcie Szlachetna Paczka. E, Wtedy dzięki temu projektowi mamy możliwość niesienia tej pomocy nie tylko poprzez nasze działania zawodowe, ale też tak prywatnie, z serca, od siebie, dla Państwa. I to sprawia radość nam i mamy nadzieję, że dzięki temu tą radość zobaczymy również na twarzach osób, którym, dla których możemy coś od siebie zrobić. Dziękujemy bardzo i wesołych świąt.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Nieprawda, że cały świat jest wielkim, bezdusznym miejscem, gdzie człowiek nic nie jest wart. Pieniądze tylko są szczęściem, a szczęście największe jest, gdy płynie z dawania niż brania. Więc bądźcie przygotowani do pomagania. Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Kto, jeśli nie ty?
Pakujemy, mamy już dziewiętnastą paczkę, także idzie nam to nawet sprawnie, dziewczyny, co wy powiecie jeszcze?
Potwierdzam. Tak, potwierdzamy, organizujemy wielki transport, żeby to przewieźć no, do wskazanego miejsca.
Także dajemy radę.
Dajemy radę.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
Zamieniać w śmiech. Nie ma nic bardziej cennego. Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja?
Witajcie, życzymy Wam wesołych świąt.
Kto jeśli nie ty? Kto jeśli nie my?
Praca idzie do przodu, kończymy. Wszystkiego dobrego i wesołych świąt życzymy.
Kto jeśli nie ty? Kto jeśli nie my? Kto jeśli nie ja? Pomagać innym ma.
Szanowni Państwo, z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu całej firmy Sempre Nieruchomości chcieliśmy Państwu życzyć wesołych świąt i wszystkiego najlepszego. Mamy nadzieję, że nasza szlachetna paczka uczyni te święta jeszcze cieplejszymi i jeszcze przyjemniejszymi dla Państwa. Szczerych i wesołych świąt.